Bonżurek ludziska! Ja jestem Recek, a to jest Sniper Ghost Warrior w ramach nowej serii RecPlay. What the fuck, Recek? Przecież jeszcze ostatnio nie skończyłeś, a ty się za kolejną serię bierzesz? Boże, człowiek, ogarnij się. No nie no, ale powiem wam, że no naprawdę mi zależało po prostu na nagraniu tej gry. Nie, nie no, chociażby w formie jednego odcinka, no być... Nie no, ja tu się od razu nastawiam na całą serię, bo wiem, że gra jest ciekawa bardzo. No cóż, taka trochę oryginalna. Nie no, nie będę wam tu przedstawiał to tych wszystkich danych, wszystkich, co ja wiem na, na temat tej gry. A po prostu zacznijmy sobie nową grę. Tak, zdaję sobie z tego wszystkiego sprawę. Zagrajmy sobie na średnim poziomie trudności.
Welcome, Saint Dominic Camp rookies. Tyler, nice of you to join us. Let's show these rookies what they'll need to survive.
Okej, czyli ogólnie założenia są takie. Jesteśmy snajperem, walimy headshoty, zabijamy wszystkich i w ogóle jest zarobiście.
Welcome, Saint Dominic Camp rookies. Tyler, nice of you to join us. Let's show these rookies what they'll need to survive. Rookies, this is Sergeant Tyler Wells. He's here to demonstrate some basic techniques. Sergeant, take an assault rifle from the table.
Dobra, patrzcie się i uczcie od mistrza.
Now take position in the shooting range. Show these rookies how it's done round Observe.
No nie no. Właściwie to jeszcze nie macie pojęcia, jak ja strzelam w ogóle wszystko. Może z Bordersa coś?
Sergeant Wells will send some lead in the targets. Take notes if you have to, ladies. Tango's down. Remember, rookies, if you need to be more precise with your shots, aim down your sights for better accuracy. Show 'em, Sergeant.
Aha. Dobra. Ta, wiele się mówiło, że tutaj cienko jest ze strzeleniem z takiej broni normalnej, ale z snajperki już nie kuleją, tyle wam powiem, a one chyba tutaj będą głównie, głównym takim meritum gry. Nie, nie, no bez jaj, no.
That's the way.
Chcę pokazać wszystkie aspekty gry tak na szybko.
Now let's move to the fun stuff. Sergeant, grab a sniper rifle off the table and take position on the range.
Przynajmniej te ciekawsze. Okej, snajperka. U, czyli już się robi konkret.
Several factors have input to your accuracy when sniping. First, your stance.
Woo!
It is easier to aim while laying down than when crouching, but it's easier to aim when crouching than when standing.
Am I going too fast for you, rookies?
Okej, przytrzymaj kontrolę, aby się położyć.
No, sir. Good. Sergeant, hit the deck and take aim at these huts down the hill. You must remember when aiming at a target, you need to be aware of the distance to the target, wind conditions, and your own pulse. Each of these have an effect on where the bullet is going to go. That pretty little red dot tells you where the bullet is going to hit. Sergeant, take down the three targets.
Aha, czyli... Czyli ogólnie mamy patrzeć na nasz puls, na siłę wiatru, grawitacja, balistyka i tego typu rzeczy. Okej. No to cóż. Bum! Bum! Oj, nie trafiłem. Dobra, spokojnie. Bum! Pięknie. Bum!
Nice. One more on that tower.
Okej, czyli mamy możliwość przybliżania, oddalenia. O, tędy! Cóż, po kanosie. Bum!
Rookies, once you gain more experience, you will be able to control your breathing and focus on your targets.
Pięknie.
Sergeant, take down the moving targets.
O matko. O, koncentracja. Puu! Aj, za późno. Puu! Puu!
The other one is behind the fence on the right.
Wow! Trafiłem! Trafiłem! Puu!
For optimum performance, you can adjust the focus on your rifle.
Ja nie mogę.
Sergeant, snuff out the two tangos hiding behind cover.
A. Okej. Okay. O, trafiony, pięknie. Jeszcze jeden został. Ostatni pocisk w magazynku. Slow, bo już mi się podoba.
That's how we fucking roll round here, ladies. And now something not stealth-like at all. Grab some grenades off that table.
Oho, granaty. No, robi się coraz ciekawiej.
Let's make some noise, girls. Bring those targets down with some of your grenades. Fire in the hole!
Aj, coś trochę chyba za blisko.
Okay, now we'll proceed to the stealth training ground.
Oczywiście.
Now watch Sergeant Wells.
Krycie się i te sprawy.
He'll show you how to go and stay undetected. If you hide behind bushes, high grass, or behind rocks, you're less visible to the enemy. However, if you move and the enemy is near, he can hear you just based on your stance. Wells, hide in the area. You got forty-five seconds to find good cover. Move!
Go, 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 go! No, gdzie ty mnie tu? Dobra, trzeba się gdzieś schować, skitrać w ogóle. Hajdnąć. Tylko gdzie? Szybko, szybko, come, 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 come. Tu nie, tu nie, tu nie, tu nie, tu nie. O! O, tu będzie dobrze, tu będzie dobrze, tu będzie dobrze. Tu, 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 tu.
Attention, rookies! Find Sergeant Wells!
Ja nie mogę, ta wojna nerwów.
If you don't find them, you'll be cleaning the fucking latrines for a whole week with a goddamn toothbrush!
O, tu będzie lepiej. Wybornie. Elegancko i w ogóle gites.
Nice and easy.
E, czy on idzie? Czy on jest tak blisko mnie?
You're worthless, pathetic recruits. Bunch of bitches. You'd be dead by now if we're dealing with real enemy snipers.
Okej, przeszedł sobie spokojnie.
Come this way. Follow me.
O, shit. Come on, no. Odejdź, odejdź, ej, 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 tu mnie nie ma, tu mnie nie ma, tu mnie nie ma.
Nice and slow.
O ja pierdzielę, o ja pierdzielę. Pierdzielę, tak, są tak blisko, o ja nie Na zdrowie.
Follow me this way. Come on, let's go.
Ja pierdzielę, są tak blisko, o Jezus Maria. Dobra.
If you don't find them, you'll be cleaning the fucking latrines for a whole week with a goddamn toothbrush!
Dobra, w którą stronę on idzie? Przekitrajmy się tu.
Wells, you can come out now. Good job, Sergeant.
Mogę? Serio?
Same time tomorrow.
Wow, świetnie. <clears throat> Okej. Czyli tyle w temacie tutorialu. No i cóż.
General Vasquez is attending a meeting today in an old refinery facility on the Isle Trineo coast. Agent Mike Rodriguez is on an undercover mission and will also be on site. He will set up the shot for Alpha nine, a sniper spotter team. Killing the general will put an end to this vile regime and its inhumane practices.
Czyli w skrócie znaleźć, zatłuc, obalić reżim, uratować świat. Hmm, może być.
Mother two, this is Alpha nine. We have reached the ruins. Can't see any enemy personnel from here. Proceeding to the sniping spot.
Roger that. Proceed. Be advised that scans show hostiles patrolling your area.
Got that. Out.
No i cóż, już zaczyna się pierwsza misja, w ogóle wszystko git, wybornie. Kurde, jakie ruiny, w ogóle wszystko.
Here's the plan. Rappel down. I'll be backing you up from a higher level. It'll be easier to clear the area this way.
On my way.
Eee. A nie można na odwrót? Ja bym chciał tylko posnajperzyć od razu.
Razor six four, this is Alpha nine. Do you copy?
O kurde, w ogóle nogi widać.
Alpha nine, this is Razor six four, reading you loud and clear.
No to już punkciaszki lecą w
Over.
Got a visual on heavy hostile activity on your path up ahead.
górę. Skoro nasza postać ma nogi, a nie...
We'll need to work together.
A nie unosi się w powietrzu, nie ma tylko rąk i broni.
Don't advance without the green light from me. Stay low and move with caution.
No dobra, no to jedziemy! W ogóle, co my tu mamy? Mamy nóż, chwytak mamy, o, pistolet z tłumikiem i snajperkę. Na razie przerzućmy się na pistolet.
Hold. See those guards up there? Take the one on the left. I'll take the one on the right. Fire on three.
Aha, okej.
One, two, three.
O,
Proceed.
ja chcę jeszcze raz! No, powiem wam, że to już było mocne.
Let 'em have it, but try and keep it quiet.
No, więcej punkciaszków w górę. O.
See no evil, hear no evil.
Dobra, weźmy sobie pistolet z tłumikiem i pokażę pety. Pięknie.
Nice.
Elegancko. W ogóle wszystko git.
Enemy incoming. Hide in these bushes.
Oj, oj, oj. Come on, come on, come on. Oj, o, a, a, a. Fuck, fuck, fuck.
¡Rodéenlo!
Ja pierdzielę.
¡Necesitamos más tropas!
To oni tam gadają? To hiszpański w ogóle?
¡No te escondas, cobarde!
O, shit, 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 shit. Dobra.
You're good to go.
Ja pierdzielę, ta wojna nerwów w ogóle. Ja pierdzielę. Jestem na tajnej misji w ogóle, snajperem jestem. A latam sobie z pistolecikiem zamiast ze snajpą.
¿Me das un cigarrillo?
Tak swoją drogą mam nadzieję, że mnie gra nie wywali, tak jak podczas poprzedniego nagrania.
Claro, es una marca. Filtro, pero tiene un sabor fuerte e intenso.
You need to change position without getting any eyes on you.
Dime qué te parece.
Now wait for my signal to run across the road.
Parece mentira el tiempo que tenemos. Un calor de mierda por el día y frío por la noche.
No, trochę ich tu jest.
Me va a dar sinusitis.
Nie chciałbym wpaść tak w środek.
Yo tuve el mes pasado.
Ale z drugiej strony mam granaty.
Casi me pierdo el ataque a San Sebastián.
Okay, go.
Debes ir a ver al doctor Alvarado.
That was close.
Okej, udało się, udało się.
Te dará algo para que no te enfermes.
Jest git?
All right, you have to manage on your own for a bit.
¿Me das un cigarrillo?
I can't see you and I can't change my position.
Claro, es una marca nueva.
You have to get out of the ruins.
Filtro, pero con un sabor
Dobra, zdjęty elegancko.
Watch your background and you'll make it through. I'll let you know once you're back in my F O V.
Dime qué te parece.
Parece mentira el tiempo que tenemos. Un calor de mierda por el día y frío por la noche.
Okej, czyli póki co jesteśmy osamotnieni.
Me va a dar sinusitis.
Aha.
Bueno, yo tuve el mes pasado. Casi me pierdo el ataque a San Sebastián.
Dobra, daleko to?
Debes ir a ver al doctor Alvarado.
Wow!
No te enfermes.
Dobra, teraz się szybko przekraść. Jest tam ktoś jeszcze na górze? Anybody here? Dobra, jedziemy. Pięknie. Dobra, udało się. Dobra, otwarty teren, więc weźmy snajpę. Spotkaj się z Donilem na stanowisku snajperskim. Dobra! Stanowisku snajperskim, pięknie.
Back in my F O V. Shooting in this area isn't a good idea. Our target may run off. You're near the sniping spot, but we'll need all your skill to continue. Follow the path to the rendezvous point. Move carefully but quickly to keep you out of enemy fire.
O, kolejny przeciwnik. Dobra, rozprawmy się z nim tak na cichca.
Piu! Alina! Czyż mam ammo? Dobra. A, użyj W S, aby się wspinać i lub opuszczać. I rozumiem, że mam to trzymać? A, wciśnij spację, aby puścić linę. Okej. Dotarło. Ej, panie O'Neill, gdzie pan jest? Czyżby już niedaleko?
Hey, there you are.
Zastrzel generała Vasqueza.
Good to see you, Tyler.
Dobra. Cóż. Nie mogę się doczekać aż...
Come in, Mother two. Alpha nine in position. Transactions in progress. Three vehicles parked around the building. Two hostiles guarding the entrance and tango spread across the area. I do not have an F O B on the target.
Roger that, Alpha nine. Keep that building in your sights. Switch to frequency eight and monitor the situation.
Masz pozwolenie?
Got that, Mother two. Switching to frequency eight.
Okej. No, robi się coraz ciekawiej.
Tyler, get behind that building.
General, it's important that we remain on schedule and follow the plan as we intended. The ore is very valuable and not something that's easy to come by, especially not the type we're talking about.
Gdzie ten typ jest?
My organization has the money and power to become a great partner for your company.
Aha, nie mogę się ruszać.
Please, help yourself to a drink.
Okej.
We've located the target and have a visual.
O, o, o!
Window on the left.
I... A nie.
Heavily limited view of target background.
Czekam na polecenia.
Waiting for further instruction.
Boże, ja chcę go normalnie tak wziąć i wystrzelić.
We might not have another chance like this. Take the shot.
Yeah! Leć, Adaś, leć, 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 maleństwo! Dalej, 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 dalej. O, piękny strzał! <laughs> Tak to się robi! Dalej, ja chcę jeszcze trochę, jeszcze postrzelać.
Shit, did not connect with
Target, I repeat, did not connect with
I... Tak! Leć, leć! O, <laughs> było headshot.
Damn it! We're compromised! You're green to fire!
Dobra, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Gdzie jest celownik? Gdzie jest celownik? O! Jakim? Okej, udało się? Dalej, dalej, dalej. <laughs> Oj, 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 oj. Jezus Maria. Gdzie, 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 gdzie? Jezus Maria, w ogóle zapomniałem o podstawowej zasadzie snajper.
Razor six four, come in. Razor six four, come in.
Tu jesteś!
What is your status? Over.
Piu!
Uuuu! Pięknie! Cudnie, cudnie.
Target has left the building and is escaping in an armored vehicle south towards the harbor.
O! Gdzie, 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 gdzie? Gdzie ty mnie tu?
We can't get him from here.
Ale nie, come on, ja chcę...
Roger that. They cannot escape the area. Keep track of the vehicle.
Ja chcę go jeszcze ściągnąć, ja chcę go zdjąć.
Roger. Use your rope to get down there!
Cicho bądź! O, leci, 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 leci! O, piękny strzał! Kolejny. Dobra, schodzimy. A gdzie jakiś... O, tu, punkt zaczepu. Okej, w dół, w dół, w dół. No, chcę na dół! Okej, już schodzimy, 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 schodzimy. Dobra. Aj!
Shit, did not connect with target. I repeat, did not connect with target.
Co, żeśmy go... O, leci, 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 leci! I, i, i. Aj! O! A nie, jednak udało się. Gdzie on jest? Gdzie on? I come on, come on. O, dobra, dobra, udało się, udało się. Sytuacja opanowana.
Compromised!
Ui! No jaki, jaki mystfak.
Razor six four, come in. Razor six four, come in. What is your status?
O, leci pięknie!
Over.
Ja nie mogę. Dobra.
Target has left the building and is escaping in an armored vehicle south towards the harbor. We can't get him from here.
Dobra, poruszę się, aby wyciągnąć, opuścić.
Roger that. They cannot escape the area. Keep track of the vehicle.
Dobra.
Roger.
No, na dół!
Use your rope to get down there!
Na dół! No schodzę, no! Dobra, czy jestem już na ziemi? Dobra, come on, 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 go, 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 go. Nie, inaczej to. Aj, aj, aj. Healuj, healuj. Go, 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 go. Okej, zdjęty. Jeden pad. O, na górze. O, leci, leci! Uuu! Pięknie. O, wow, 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 wow! Gdzie, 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 gdzie? Skąd mnie biorą? Skąd mnie biorą? A, tu bezczelny ty! Dobra, padł. O, o, o. Kolejny będzie daleko, będzie daleko. Ile? Aj. No.
A, tu kolejny jest jeszcze. Dobra, udało się. Zdjęty. Dobra, jak... Aj! Jeszcze jeden? Gdzie? Gdzie? O. Come on. Come on. Pokaż się, pokaż się, pokaż się! Come on. No! To patrz jaki... A, tu snajper. I leci! Pie. <laughs> Dobra, przeładujmy sobie dla bezpieczeństwa. Wow, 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 wow! Dobra, jeden padł. Drugi leży. Gdzie, gdzie następni? Gdzie następni są? A, tu na górze. I, i, aj. Aj, healuj, healuj, healuj. Okej, to mi odnawia pięćdziesiąt procent zdrowia. Whee! Nie ma! Koniec z tym strzelaniem, co mnie tu będziecie? O, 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 o. Okej. Jakoś się udało. O, o, fuck, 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 fuck. Granat, granatem, granatem. Dobra, dobity. Przydałoby się jakieś zdrowie albo coś, jakieś apteczunie. A sprawdźmy sobie to. Dobra. Tu pięknie, wszystko ładnie. Okej, tu pobieg. Dobra, to tyle by było ze skradania. A. Dobra, leży. Dobra, dla pewności. O, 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 o. Gdzie, gdzie, gdzie? Ale. Fuck, moja snajpera! Nie, nie ma bata, wracam się po nią. Nie, ja tak się nie bawię, ja tak się nie bawię. Ja bez mojej snajperki nigdzie nie idę. To jest snajper, a nie, kurde, szturmowiec. Dobra. Tu powinna być? Gdzie jest? O, przepraszam, że cię zostawiłem. Nie mogłem się powstrzymać. <laughs> Boże, jestem taki wredny. Ale nie, dobra, lecimy dalej. Dobra, czasowo jest luzik. Dobra, teraz gdzie jest towarzystwo? Wieża? Nic. O, czyżby tu coś było? Dobra, niech sobie nasz... Niech sobie odpocznij sobie. I... I...
I tak ma być. Chociaż z drugiej strony mogę w tą beczkę walnąć, a nie. O, o, o! Oj, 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 oj. Niby trafienie, niby headshot, ale... Wow, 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 wow. What the fuck? Przeładuj, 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 przeładuj. Spokojnie. Nie, naprawdę, jakiś apteczuni potrzebuję. A ten... Ej, gdzie ten jest? A! I piu! Dobra, elegancko, wszystko ładnie poczyszczone, chyba. Ale naprawdę rozejrzymy się za jakąś apteczką albo coś, jak jakiś medkitem. O! Dobra. Aj, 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 aj! Aj, chyba ucieka!
They escaped and took Rodriguez with them. We gotta find him or else he's a goner.
Oh shit, oh shit, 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 shit. Fuck, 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 fuck. Aaaa! Dobra, czy to już by był koniec misji? Znaleziono ukryte dane. No! Eksploracja trochę poszła nie tam, gdzie trzeba. Ale okej. No, słuchajcie ludziska, dziękuję wam wszystkim za obejrzenie tego materiału. Zapraszam was do komentowania, rzetelnego jego oceniania. A jeśli uważacie, że to, co tutaj zobaczyliście, to było dla was za mało, no to zapraszam również do subskrybowania kanału. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!